Witam was, tutaj Plamus, a to specjal na dwustu widzów. Dzięki wam osiągnąłem tą magiczną liczbę. Dlatego dzisiejszym naszym zadaniem będzie zrobienie tortu. Zwycięskiego tortu na zwycięską liczbę dwieście. To wszystko dzięki wam. Niestety konkursem wam nie mogę podziękować, ponieważ nie mam żadnych sponsorów, a sam nie mogę kupić, bo jestem biedny, dlatego wezmę sobie jedno takie coś. Chodźmy tutaj. Walnę sobie tutaj. A ciasto walnę tu. Tak. I będę jadł ciasto z podłogi, bo jestem hardcorem. Więc wam bardzo chciałem podziękować dzisiaj oficjalnie P D B w garniturze. Oficjalny P D B. Tak. Już widzicie parę zmian pewnie, ale to nie w tym odcinku. W tym odcinku dzieje się specjal. I jeszcze raz chcę wam bardzo podziękować za magiczną liczbę, liczbę tysiąca widzów. Chciałem wam coś lepszego przygotować, jakiś konkurs, ale bla bla bla. Bla bla bla. Nawet nie mam kogo polecić, bo nikt się nie wyróżnił. Resident Evil mi zepsuł grę, więc nie będzie też zagrajmy. Lecz tak. To będzie wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Oficjalny P D B. Pozdrawiam.